Chcesz wiedzieć, ile zajmuje wyrobienie zdrowego nawyku i jak go szybciej zautomatyzować? Nie przewijaj i oglądaj do końca. Naukowcy przyjrzeli się, ile czasu potrzeba, aby osiągnąć automatyczność w przypadku różnych zdrowych zachowań, takich jak zwiększenie aktywności fizycznej, nitkowanie zębów czy zmiana diety, i doszli do wniosku, że średnia ilość czasu potrzebnego do wyrobienia nawyku wynosi dwa miesiące, przy czym bardziej złożone zmiany w stylu życia zajmują od dwóch do pięciu miesięcy, zanim staną się automatyczne. Większość ludzi jednak nie jest cierpliwa i chciałaby wszystko na już. Recepty na już ci nie podam, ale istnieją pewne sposoby, aby ten proces skrócić. Po pierwsze, bardzo jasno określ dla siebie, dlaczego chcesz wyrobić dany nawyk. Badania pokazują, że uświadomienie sobie własnej motywacji zwiększa zaangażowanie i wytrwałość. Po drugie, dokładnie zaplanuj, co zrobisz, kiedy to zrobisz i jak to zrobisz. Nie wystarczy postanowić chodzić częściej na siłownię. Zaplanuj, że będziesz chodzić rano przed pracą z wcześniej przygotowanym śniadaniem i spakowaną torbą na siłownię. Musisz to sobie zwizualizować wcześniej. Po trzecie, zaplanuj nagrodę bezpośrednio po wykonaniu nawyku, na przykład smaczny posiłek po treningu. Dzięki temu twój mózg zapamięta, że po tym działaniu czeka coś fajnego i następnym razem będzie mu łatwiej zmotywować się do zrobienia tego ponownie. Zostaw lajka, komentarz i zaobserwuj ten profil, jeżeli chcesz promować treści oparte na badaniach naukowych.